Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Historii pod prąd. Podcaście, w którym Arkadiusz Karbowiak przedstawia wydarzenia, postaci z przeszłości, tej głównie dotyczącej XX wieku, bardzo często takie, o których w podręcznikach, książkach znajdziemy tylko krótkie wzmianki, a on dzięki swoim źródłowym poszukiwaniom rozszerza wiedzę na ten temat i dzieli się nią z nami w kolejnych odcinkach Historii pod prąd.
Szanowni Państwo, bardzo prosimy tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, o zasubskrybowanie naszego kanału, by nie przegapić kolejnych materiałów. Gorąco zachęcamy także do polubiania i komentowania tworzonych przez nas treści. W ten sposób znacząco pomożecie nam się rozwinąć. Swoje wsparcie możecie okazać również przez Patronite, do którego link znajdziecie w opisie, a także kupując najnowszą książkę Arkadiusza Karbowiaka Bohaterowie czy Zbrodniarze. Miłego słuchania.
Dzisiaj dramatyczne, tragiczne wydarzenia z 8 maja 1943 roku. Tematem jest masakra w Nalibokach. Zacznijmy jednak od pytania o to, czym była samoobrona białoruska, samoochowa, jak określali ją sami Białorusini.
Samoochowa była strukturą paramilitarną, która powstała w połowie 1942 roku na terenie okręgu albo komisariatu Białoruś. Powstała ona za zgodą władz niemieckich, ale za zgodą władz niemieckich administracyjnych, na których to czele stał Wilhelm Kube, człowiek zainteresowany współpracą z środowiskami, z białoruskimi środowiskami niepodległościowymi. Jego bliskim współpracownikiem był Iwan Jarmaczenka, który był od października 1941 roku twórcą i szefem białoruskiej samopomocy ludowej. Ta struktura właśnie, jaką była samoochowa, była jak gdyby strukturą, powiedzmy sobie, drugą, ale ukierunkowaną stricte na walkę z partyzantką sowiecką, która systematycznie zaludniała lasy na wschodniej i zachodniej części Białorusi.
Jaka była geneza powstania samoochowy konkretnie w Nalibokach i co to w ogóle była za miejscowość, gdzie się znajdowała?
Naliboki to miejscowość znajdująca się na terenie Nowogrodczyzny, a więc wchodziła w skład konspiracyjnego okręgu NÓW, Nowogródek. W Nalibokach Genezy powstania samochowy należy poszukiwać latem 1941 roku, a więc w momencie, kiedy na tereny Związku Sowieckiego wkroczyły oddziały niemieckiego Wehrmachtu. Wówczas to nim Niemcy pojawili się w Nalibokach, jeden z więźniów współpracujący z polskim podziemiem, aresztowany przez NKWD, któremu udało się opuścić więzienie, Eugeniusz Klimowicz, podjął się dzieła stworzenia czegoś w rodzaju policji. Była formalnie chyba nazwa tej struktury brzmiała Straż Obywatelska i przez pewien okres czasu ona do momentu pojawienia się Niemców, a w zasadzie do momentu rozwiązania przez Niemców tej struktury przez Ortskomendanturę w Iwieńcu, no, sprawowała jakby taki nadzór nad bezpieczeństwem w samym miasteczku Naliboki. W ramach tego nadzoru zostali aresztowani miejscowi Żydzi, którzy tam przebywali aż do chwili wkroczenia Niemców w obrębie posterunku. Klimowicz później już w trakcie, kiedy odbywało się postępowanie karne przeciwko niemu w czasach PRL-u, tłumaczył, że Żydzi zostali po prostu zatrzymani, ponieważ bał się tych takich bardzo negatywnych nastrojów, które panowały wśród miejscowej społeczności. I te nastroje były wynikiem reakcji na prawdziwe i urojone działania społeczności żydowskiej w okresie okupacji sowieckiej. Klimowicz nawet zatrzymał jedną z osób, która złożyła na niego donos, była ta kobieta. I ten donos pokazał mu śledczy z NKWD, a więc nie była to rzecz kompletnie fikcyjna i wymyślona. Oczywiście kobieta nie chciała się zupełnie do tego przyznać. Summa summarum, dzięki aresztowaniu przez tą policję złożoną z Polaków, tym Żydom tam w tej miejscowości nic się nie stało. Niemcy zresztą po pojawieniu się na tym terenie nakazali ich zwolnić. Drugą jak gdyby obszarem działalności było też wykonanie poleceń władz niemieckich związanych z koniecznością przetransportowania, zatrzymania i przetransportowania, a w zasadzie przekazania informacji o konieczności udania się do Iwieńca celem przerzucenia do obozu jenieckiego, bo taki był rozkaz, który Klimowicz otrzymał od Niemców i ten rozkaz został wykonany. Około 38, jak on podawał, tych sowieckich jeńców trafiło w ręce niemieckie. Część z nich oczywiście uciekła do lasu, część została przekazana Niemcom. No i aż do momentu rozwiązania przez władze niemieckie tej struktury policyjnej Klimowicz stał na jej czele. Potem został tłumaczem niemieckiej Ortskomendantury, później leśniczym i w 1942 roku sytuacja w związku z tym, że pojawiły się na terenie Białorusi liczne oddziały sowieckiej partyzantki, zmusiła Niemców do akceptacji tego, aby tworzyć właśnie takie oddziały wiejskie, lokalne samoobrony. To oczywiście ten proces został od góry, nie przez administrację cywilną, ale przez struktury SS i policji zahamowany, ale jednak kilka takich podmiotów powstało, między innymi właśnie w Nalibokach. Franciszek Adamcewicz stanął w Nalibokach na czele tej samoobrony. Później został przez Niemców aresztowany, zwolniony i w międzyczasie, kiedy on został aresztowany, z powrotem do tej roli został skierowany Klimowicz, dlatego że był on członkiem ZWZ i Armii Krajowej. I w zasadzie fakt objęcia przez niego tej funkcji, być może wielu nie wie, ale Polacy stanowili dość liczną grupę w szeregach i tej samoobrony białoruskiej, potem policji pomocniczej białoruskiej, około 22%. Myślę, że zresztą osobną audycję temu poświęcimy. W każdym razie na polecenie struktur podziemnych on tą funkcję objął i aż do maja 1943 roku ją pełnił.
Zanim przejdziemy już bezpośrednio do wydarzeń z maja 1943 roku, jeszcze trzy krótkie doprecyzowujące pytania. Przede wszystkim, co wiadomo o działaniach podejmowanych przez nalibocką samoobronę? Wreszcie, dlaczego Sowieci nawiązali kontakt z wspomnianą samoobroną i czy dowódcy partyzantki sowieckiej wiedzieli, że nalibocka samoobrona ma powiązania z Armią Krajową?
No tutaj, jeśli chodzi o działania, które podejmowała Nalibocka Samoobrona, to były one skierowane głównie przeciwko grupom rabunkowym, choć zdarzyło się co najmniej w jednym przypadku, że nie w samych Nalibokach, ale w nieodległej miejscowości Członkowie samoobrony otoczyli grupę partyzantów, jednego wzięli do niewoli, dwóch uciekło, a dwóch w wyniku wymiany ognia i podpalenia stodoły, w której się znajdowali, po prostu tam poniosło śmierć. Sowieci zasadniczo w początku roku 1942, kiedy zaczęli tworzyć te swoje oddziały, ale trwało to dłuższy okres czasu, dopóki nie został nawiązany regularny kontakt z Centralnym Sztabem Partyzanckim, mieli dość poważny deficyt broni i starali się nawiązywać właśnie kontakty z strukturami samoobrony, czyli samoochowy, aby tą broń przejmować, aby namawiać ludzi do tego, żeby przechodzili do struktur sowieckiej partyzantki. I tu, myślę, była podobna sytuacja. Co do wiedzy, i to był powód w zasadzie, dla którego właśnie starano się z samoobroną tutaj nalibocką kontakty nawiązać. Zresztą takie propozycje zostały w 1943 roku wobec członków sformowane, żeby przeszli do partyzantki, żeby przekazali przynajmniej część broni, część amunicji. No, wszystkie te propozycje zostały ze strony Klimowicza odrzucone. No ale jest rzeczywiście faktem, że zostały one sformułowane. No i to był główny powód. Natomiast czy wiedzieli Sowieci, iż Klimowicz jest członkiem konspiracji? No tutaj są rozbieżne zeznania w trakcie prowadzonego dochodzenia przez władze komunistyczne. Część ludzi zeznających twierdziła, że absolutnie wiedzy takiej nie mieli, a w każdym razie nie wynika to w żadnej mierze z zeznań. Meldunki, które post factum tego zdarzenia zostały sprokurowane przez stronę sowiecką, też nie wskazują na to, że rozbili jakiś tam garnizon złożony z członków Armii Krajowej, będący garnizonem formalnie samoochowy, tylko pisali formalnie o rozbiciu właśnie kolaboracyjnego garnizonu złożonego z członków niemieckiej samoobrony, jak to określano. Więc nie do końca jest jasne, czy ta wiedza rzeczywiście była, czy też nie. Sam Klimowicz twierdził, że tak, że wiedzę posiadali i że jednym z jego argumentów odrzucających sugestie sowieckie o przejściu do ich struktur partyzanckich było to, że się nie chce zgodzić na to dowództwo Armii Krajowej. Ale czy rzeczywiście Klimowicz i Jakowcy byliby skłonni informować Sowietów o swojej przynależności konspiracyjnej? Sowieci mogli wykorzystać to przecież też propagandowo, informując wszystkich, że Armia Krajowa tutaj współpracuje z Niemcami i ich członkowie stanowią zasób kadrowy białoruskiej samoochowy. Więc ja bym tu postawił znak zapytania, aczkolwiek no, nie przekreślam żadnej opcji.
Bardzo dziękuję. No i to jest ten moment, kiedy przechodzimy już do próby nakreślenia obrazu wydarzeń z maja 1943 roku. Jak doszło do masakry w Nalibokach? Jaki miała przebieg? Jakie straty wreszcie zostały poniesione w wyniku tych działań?
Klimowiczowi wydawało się, że te rozmowy, które toczył wiosną 1943 roku z sowiecką partyzantką, konkretnie z majorem Rafałem Wasilewiczem, któremu zresztą kiedyś w 1941 roku uratował życie, twierdząc, że wobec Niemców, że już nie jest oficerem zawodowym, był represjonowany przez Sowietów. No, wydawało mi się, że został jakiś taki modus vivendi wypracowany pomiędzy właśnie samoobroną a sowiecką partyzantką. No i 8 maja 1943 roku okazało się, że chyba nie został wypracowany, bowiem Sowieci nalibocką samoobronę i same Naliboki zaatakowali. Było to oczywiście związane nie z kwestią tylko samej nalibockiej samoobrony, ale z kwestią tego, że oni atakowali wówczas generalnie wszystkie samoochowy w różnych miejscowościach, chcąc po prostu pozyskać broń, tudzież zmusić ludzi funkcjonujących w tych strukturach do przejścia do sowieckiej partyzantki. No i tak też uczyniono w Nalibokach 8 maja w godzinach rannych nad ranem oddziały Brygady Partyzanckiej imienia Józefa Stalina, złożone z trzech oddziałów imienia Suworowa, Dzierżyńskiego i oddziału Bolszewik, zaatakowały miejscowość. Samoobrona stawiła pewien opór, próbując się wycofać do lasu, no bo od razu Klimowicz zorientował się, że ilość przeciwników jest tak duża, że na obronę miejscowości nie ma absolutnie żadnych szans. Być może w trakcie prowadzonej walki jeszcze kilku członków samoobrony poległo, ale większość z nich poniosła śmierć w wyniku egzekucji, które zostały przeprowadzone po zajęciu przez Sowietów miejscowości. 128 osób zostało zamordowanych. Wśród nich były 3 kobiety, jeden dziesięcioletni chłopiec. Pozostali to byli mężczyźni, jak można domyślać, podejrzewani o członkostwo w nalibockiej samoobronie.
Oddział Klimowicza wycofał się do lasu, przeszedł do miejscowości Łubcze. On tam rozpoczął pracę w Forkszucu, czyli Straży Leśnej. Został komendantem tej struktury, a następnie przeniósł się do Szczuczyna i tam pracował również jako komendant w Forkszucu aż do lutego 1944 roku, kiedy to przeszedł do działalności partyzanckiej, bo tak jak wspomniałem, był konspiratorem i został dowódcą drugiego plutonu 7 Batalionu 77 Pułku Piechoty Armii Krajowej, a potem dowódcą drugiej kompanii. Ten batalion, co ciekawe, to była struktura, która dowodzona była w pewnym okresie czasu, aż do śmierci w czerwcu 1944 przez Jana Piwnika Ponurego, a więc słynnego dowódcy partyzanckiego, przeniesionego na ten teren Nowogródczyzny z Kielecczyzny.
Bardzo dziękuję. Spróbujmy dla naszych słuchaczy dokonać takiego krótkiego podsumowania. Hasło masakra w Nalibokach. Co warto zapamiętać?
No myślę, że warto zapamiętać, że miała ona to pierwsze miejsce, że wydarzyła się owego 8 maja, że była to, wydaje się, największa masakra dokonana przez sowiecką partyzantkę na Polakach, bo w żadnym innym zdarzeniu mi znanym nie zginęło aż 128 osób. Myślę, że był to taki dość poważny cios wymierzony w mieszkańców tej miejscowości. Przeżyli oni zresztą później kolejny dramat już w czasie operacji antypartyzanckiej niemieckiej Hermann w lipcu 1943 roku. Co prawda nie zostali wymordowani, ale miejscowość Niemcy spalili, a większość mieszkańców została ewakuowana i zabrana na roboty przymusowe do Rzeszy Niemieckiej. No, udało im się oczywiście w większości przeżyć. Ciekawy jest też dalszy życiorys Eugeniusza Klimowicza, bo on w partyzantce w strukturach Armii Krajowej Okręgu Nowogródzkiego przyjął pseudonim Okoń. O tych podmiotach, którymi dowodził, mówiłem. No ale w roku 1945, oczywiście po wkroczeniu już tam oddziałów Armii Sowieckiej na Kresy, on wstąpił do Wojska Polskiego, tak naprawdę do Ludowego Wojska Polskiego i w ramach tego Wojska Polskiego, bo to była druga armia, trafił pod Budziszyn. Brał udział tam w walkach pod Budziszynem. W kwietniu 1945 roku został ranny, otrzymał Krzyż Walecznych. Po powrocie do komunistycznej Polski z frontu Podjął służbę w stopniu kapitana w strukturach Wojsk Ochrony Pogranicza w Koszalinie. Tam został aresztowany. W 1951 roku komunistyczny sąd wojskowy skazał go na karę śmierci, zamienioną później decyzją prezydenta komunistycznego Bolesława Bieruta na karę dożywotniego więzienia. W ramach odwilży został zwolniony. No, nie mógł się pogodzić oczywiście z tym wyrokiem i z tymi oskarżeniami, które były jakby formułowane przeciwko niemu. Tam w trakcie jego procesu zeznawali także członkowie grup komunistycznej, sowieckiej w zasadzie partyzantki, no, formułując wobec niego różnego rodzaju zarzuty. On czuł, że są to zarzuty niesprawiedliwe. Zmarł ostatecznie w roku 1988, a w latach 90. jego małżonka już podjęła się dzieła unieważnienia tego wyroku sądu komunistycznego.
Bardzo dziękuję za to podsumowanie, ale również dopełnienie biogramu Eugeniusza Klimowicza. Szanowni Państwo, to było spotkanie z Arkadiuszem Karbowiakiem, któremu serdecznie dziękuję.
Dziękuję również, że jeszcze tylko na koniec powiem, bo z tą całą sprawą związaną z Nalibokami wiąże się też kontekst czasami często przywoływany, mianowicie służby w tych strukturach osób pochodzenia żydowskiego. Mówię tutaj o strukturach komunistycznych, wskazuje się, prawda, Tuwie Bielskiego, podległemu oddział Izraela Kesslera. Nie ma żadnych dokumentów, które by jednoznacznie potwierdzały udział żydowskich partyzantów z tych struktur, powiedzmy sobie, żydowskich oddziałów partyzanckich w tym przedsięwzięciu. Natomiast istnieje prawdopodobieństwo, że Żydzi funkcjonujący w szeregach partyzantki sowieckiej rzeczywiście znajdowali się w szeregach oddziałów, które dokonywały pacyfikacji tych Nalibok. Jedna osoba na pewno była tam pochodzenia żydowskiego, bo ona właśnie zeznawała na procesie przeciwko Eugeniuszowi Klimowiczowi. To tytułem tak tylko do powiedzenia. Dziękuję uprzejmie.
Ale to ważny wątek, bo po filmie Opór z Danielem Craigiem ta kwestia była szerzej dyskutowana. Jeszcze raz dziękuję. Szanowni Państwo, o masakrze w Nalibokach z 8 maja 1943 roku mogliście Państwo usłyszeć w kolejnym odcinku podcastu Historia pod prąd, audycji przygotowywanej przez Arkadiusza Karbowiaka. Kłaniamy się Państwu i mówimy do usłyszenia w kolejnym podcaście.